Dzisiaj przeniesiemy się do Night City i odblokujemy platynowe trofeum w Cyberpunku.
Dzień dobry, Night City. trzydzieści zgonów to wynik wczorajszej loterii ciał. dziesięć z tych trupów wyjechało z Heywood. Wojna gangów.
Tej gry nie trzeba nikomu przedstawiać. Nasze rodzime studio odwaliło kawał naprawdę dobrej roboty i pomimo początkowych problemów stworzyli bardzo dobrą grę, której brakowało mi w kolekcji platyn. Do odblokowania mamy łącznie czterdzieści pięć trofeów. Zebranie wszystkich zajęło mi niecałe sześćdziesiąt godzin. Sporo pucharków można pominąć, więc jeśli chcemy zrobić wszystko w jednym podejściu, najlepiej zerknąć, na co zwrócić szczególną uwagę. A jeśli masz dodatkowe pytania odnośnie trofeów w Cyberpunku lub też innych grach, to zapraszam na naszego Discorda, gdzie chętnie pomożemy znaleźć rozwiązanie, czy pomóc wbić trofea online. Link zostawiam w opisie. Grę zaczynamy od stworzenia naszego głównego bohatera, V. Wybieramy też jego ścieżkę życia. W moim przypadku padło na Punka i tym samym w pierwszej kolejności poznałem Kirka. Fixera, który zlecił mi zadanie polegające na zwinięciu auta jakiemuś korpowi. Podczas tej akcji okazuje się, że nie tylko my mieliśmy chrapkę na to auto. I jakiś gość, a właściwie Jackie, również chce je zawinąć. Cała akcja się komplikuje, bo na miejscu pojawia się policja i niestety nie udaje się ukraść samochodu. Lądujemy razem z Jackiem na ulicy i zaprzyjaźniamy się, tym samym kończąc wstęp do fabuły gry. Jednym z fikserów, dla którego pracujemy, jest Dexter. Ma on dla nas zlecenie, które zmieni życie V w koszmar. A mianowicie dostajemy informację, że w Arasaka Tower znajduje się pewien chip, który wraz z Jackiem mamy wykraść. Akcja jest mocno skomplikowana, więc musimy się do niej nieźle przygotować, ale jak już uda nam się wszystko ogarnąć, to wbijamy się na miejsce i dostajemy do pokoju Yorinobu Arasaki, w którym znajduje się cel naszego zlecenia. Wykradamy chip i chcąc wychodzić z budynku, dostajemy informację, że do pokoju wraca jego właściciel, więc chowamy się w jednym z filarów i obserwujemy akcję. Ku mojemu zdziwieniu w pokoju oprócz Yorinobu Arasaki pojawił się też jego ojciec, Saburo, główny założyciel korporacji. Panowie lekko się pokłócili, no w sumie nie tak lekko, bo Yorinobu postanowił udusić swojego ojca. Oczywiście nie mogło obyć się bez większych problemów. Zostajemy wykryci i musimy uciekać z Arasaki. Po drodze relik, który wykradliśmy, został lekko uszkodzony i Jackie, aby ratować sytuację, włożył go sobie do głowy. Pech chciał, że podczas ucieczki został on śmiertelnie ranny i na łożu śmierci oddał relik V, aby go przypilnował. Udajemy się do Dextera, aby poinformować go o całej akcji, ale ten nie jest zbytnio zadowolony i akcja kończy się kulą w głowie V.
W tym momencie poznajemy Johnny'ego Silverhanda, byłego rock'n'rollowca, który zginął podczas podkładania bomb pod Arasaka Tower, z którymi toczył nieustanną wojnę. Jak się okazuje, relik, który V włożył sobie do głowy, zawierał jego engram, czyli zapis osobowości. Dzięki niemu V przeżył strzał w głowę i został odnaleziony na złomowisku przez Takemurę, ochroniarza Yorinobu. Niestety nasz główny bohater nie był w najlepszym stanie i trafił do Wiktora, który go poskładał. Dowiadujemy się od niego, że relik, który V ma w głowie, jest uszkodzony i nie jest w stanie go usunąć, bo grozi to śmiercią. Dodatkowo zapis osobowości Johnny'ego Silverhanda, który znajduje się na reliku, zaczyna nadpisywać się w ciele V i długo nie potrwa, zanim przejmie on całkowitą kontrolę nad jego ciałem. Chcąc się ratować, trafiamy do Alt Cunningham, byłej znajomej Johnny'ego, która teraz jest sztuczną inteligencją, a niegdyś stworzyła dla Arasaki Soul Killera, czyli oprogramowanie umożliwiające kopiowanie osobowości na engramy. Dostajemy jednak od niej informację, że bez dostępu do Mikoshi, czyli serwerów Arasaki, nie będzie ona w stanie pomóc. Szukając pomocy, poznajemy Panam, nomadkę, której pomagamy w jej sprawach. Swoją drogą, podczas wykonywania z nią jednej z misji, udało mi się zlikwidować przeciwnika, który rzucił we mnie granatem. Panam w ramach wdzięczności pomaga nam porwać Hellmana, wysokiej rangi bioinżyniera, który pracował w Arasace przy tworzeniu reliku. Podczas przesłuchiwania Hellmana dowiadujemy się, że nie jest on w stanie pomóc, ponieważ pracował tylko przy prototypowej wersji, a ponadto relik jest uszkodzony i kwestią czasu jest, aż nadpisze on całkowicie układ nerwowy V i przejmie pełną kontrolę nad ciałem. Dostajemy jednak od niego schematy relika, przy którym pracował. Podczas eksploracji Night City często możemy natknąć się na sprzęty, które możemy hakować za pomocą minigry. Maksymalnie możemy zhakować trzy demony w ramach tej aktywności. Na początku rozgrywki wybieraliśmy ścieżkę życia naszego głównego bohatera. Podczas rozmawiania możemy używać dialogów, które są unikalne dla każdej ze ścieżek i na tym etapie rozgrywki użyłem tych dialogów dziesięć razy. Takemura, który wyciągnął nas ze złomowiska, pomaga nam w próbie usunięcia relika. Wiadomo, ma w tym swój interes, ale chociaż jest trochę przydatny. Wpadł na plan, aby porwać Hanako Arasakę, czyli siostrę Yorinobu, który udusił ich ojca. Twierdzi on, że jeśli przekonamy Hanako, że to jej brat jest mordercą, to pomoże nam w dostaniu się do Mikoshi i usunięciu relika. Plan się udaje. Hanako zostaje porwana, ale nie dowiadujemy się od niej zbyt dużo, bo na miejsce wpada jej ekipa i ją ratuje.
Dzieje się to wszystko w misji zatytułowanej Mieszkanie trzysta trzy i zwróćcie na nią szczególną uwagę, ponieważ możemy w tej misji uratować Takemurę albo zostawić go na śmierć. Jeśli chcemy zrobić platynę w jednym przejściu, to należy wrócić po niego i go uratować, pomimo nalegań Johnny'ego na szybką ucieczkę z budynku. Po całej akcji chowamy się w jednym z moteli poza miastem, do którego Hanako przysyła posłankę z zaproszeniem na spotkanie. W Cyberpunku mamy kilka postaci, z którymi związane są konkretne osiągnięcia. Dodatkowo niektóre z nich wymagają ukończenia ich wątków przed rozpoczęciem finalnej misji, aby móc zdobyć wszystkie trofea związane z zakończeniami gry. Przed spotkaniem z Hanako wziąłem się więc za ten element rozgrywki. Pierwszą postacią, z którą zrobiłem zadania, jest Rogue. Była znajoma Johnny'ego, która robiła z nim napad na Arasakę w noc, w którą zginął. Jeśli dobrze poprowadzimy rozgrywkę i zaprzyjaźnimy się z Johnnym podczas rozmowy nad jego grobem, to dojdzie do sytuacji, w której Silverhand przejmie kontrolę nad ciałem V i pójdzie z Rogue na randkę w kinie samochodowym. Panam poznaliśmy już prędzej. Należy do rodziny nomadów zamieszkujących Badlandy za miastem. Jest ona w dużym konflikcie z Solem, czyli ich dowódcą. Pomagamy jej w akcjach mających na celu chronić ich ekipę, co nie do końca podoba się Solowi. Z Panam możemy też poprowadzić romans, co jest kluczowe do jednego z zakończeń. Cała linia fabularna związana z nomadami kończy się tym, że zostajemy przyjęci do ich rodziny i tym samym kończymy ten wątek fabularny. Jedną z postaci, na którą natkniemy się podczas rozgrywki, jest River, były detektyw z N C P D. Wątek związany z tą postacią jest dość rozległy, ale głównie pomagamy mu uratować Randiego, czyli jego bratanka. Został on porwany przez niejakiego Piotrusia Pana, który wykonuje na nim oraz na innych chłopcach eksperymenty w swojej stodole. Dla Rivera mamy do wykonania łącznie trzy misje fabularne. Podczas wykonywania jednego z kontraktów, które są dodatkowymi aktywnościami, udało mi się zabić trzysetnego przeciwnika bronią dystansową. Dwie pozostałe postacie fabularne, które nie mają wpływu na zakończenia, ale ich wątki mają swoje unikalne pucharki, to Judy oraz Kerry. Judy jest moim zdaniem najlepszą kobiecą postacią w grze. Niestety jej życie to fala wzlotów i upadków. Poznajemy ją podczas wykonywania misji fabularnych, ale dodatkowo związane mamy z nią kilka aktywności. Cała znajomość z Judy kończy się niestety tym, że wyjeżdża ona z miasta, ale jeśli gramy kobiecą wersją V, to możemy poprowadzić z nią romans. Kerry to były znajomy Silverhanda. Grali razem w zespole Samuraj. Żeby móc rozpocząć ten wątek, musimy mieć już ukończone zadania z Rogue i zaliczone zaprzyjaźnienie się z Johnnym nad jego grobem. Za namową Silverhanda wbijamy się Kerry'emu do chaty i oddając stery Johnemu rozpoczynamy z nim wątek. Mamy tu do zrobienia aż siedem misji fabularnych i za ukończenie wszystkich wpada nam pucharek.
Przechodzimy więc do zakończeń głównej linii fabularnej w Cyberpunku. Generalnie ze zakończenia możemy zgarnąć cztery różne pucharki. Dajcie znać, które waszym zdaniem było najlepsze. W pierwszym zakończeniu, które zrobiłem, zdecydowałem, że poproszę o pomoc Panam i wraz z nomadami dostanę się do Mikoshi. Finalnie zdecydowałem jednak, że oddam ciało Johnemu i fajnie było zobaczyć totalnie odmienionego Silverhanda wyjeżdżającego autobusem z miasta w ciele V. Moim zdaniem to najlepsze zakończenie. W drugim podejściu postanowiłem zaufać Arasace. Skończyło się tym, że relikt z głowy V został usunięty, ale pozostało mu nie więcej niż sześć miesięcy życia. Kolejne zakończenie to znów poproszenie o pomoc Panam. Ale tym razem po dostaniu się do Mikoshi odesłałem Johnnego i to V pozostał w swoim ciele, co skutkowało opuszczeniem miasta wraz z Panam i nomadami. Ostatnie zakończenie, za które możemy odblokować trofeum, to oddanie sterów Johnemu, który wraz z Rogue wbija się do Arasaki i dostaje do Mikoshi. Ta opcja opisana jest jako zostań gwiazdą Afterlife, ale samo zakończenie jest dość tajemnicze i nie do końca zrozumiałem, co V miał w planach, lecąc w przestrzeni z pistoletem w ręku. Za ukończenie ostatniej misji fabularnej otrzymujemy dodatkowo trofeum Świat. Po zrobieniu wszystkich zakończeń gra cofa nas do punktu przed spotkaniem z Hanako i możemy dokończyć wszystkie aktywności związane z pucharkami. Pierwsze co zrobiłem, to udałem się do Ripperdoka i wsadziłem V wszczepy we wszystkich możliwych miejscach. Następnie wyposażyłem się w nóż i pokonałem nim stu przeciwników. Praktycznie całą grę używałem pistoletu Silverhanda w walce z przeciwnikami, ale dopiero teraz udało mi się pokonać trzech z rzędu w walce bezpośredniej. Będąc u Ripperdoka zakupiłem nowy system operacyjny, który pozwalał na spowalnianie czasu i tym sposobem pokonałem pięćdziesięciu przeciwników w trakcie trwania tego efektu. Mapa gry podzielona jest na siedem obszarów. W każdym z nich mamy masę znaczników ze zleceniami N C P D oraz kontraktami od fixerów. Musimy to wszystko wyczyścić, aby odblokować za to pucharki. Pierwszą dzielnicą, jaką wyczyściłem, to Santo Domingo. Następnie wziąłem się za Pacyfikę. Kolejny obszar, jaki kasowałem ze znaczników, to Badlandy, czyli teren pozamiejski. Następna była dzielnica Watson. Potem dzielnica Westbrook, City Center oraz na koniec Heywood. Podczas wykonywania tych aktywności udało mi się też odblokować dodatkowe pucharki. I tak na przykład odwróciłem uwagę przeciwników za pomocą haka trzydzieści razy. Zestrzeliłem dwóch przeciwników jednym strzałem ze snajperki typu tech.
Za pomocą haka detonacja granatu zlikwidowałem trzech przeciwników jednocześnie. A rewolwerem zestrzeliłem granat lecący w moim kierunku. W Cyberpunku mamy mechanikę związaną z tworzeniem różnych przedmiotów w różnych generacjach. A za wytworzenie trzech przedmiotów w generacji piątej otrzymujemy kolejny pucharek. W grze dostępna jest postać, która nazywa się Regina Jones. Ma dla nas kilka zleceń związanych z cyberpsychozą. Prosi nas o rozwiązanie tej dziwacznej choroby i musimy dla niej zlikwidować kilku cyberpsycholi. Za unicestwienie wszystkich otrzymujemy trofeum. Oczywiście w grze nie mogło zabraknąć znajdziek. W Cyberpunku są to karty tarota, które odkrywamy poprzez skanowanie graffiti rozmieszczonych na całej mapie. U Ripperdoka możemy zakupić system operacyjny Zatech Berserk. Po jego aktywacji możemy wbić się z wyskoków przeciwników i zlikwidować ich uderzeniem kijem w ziemię. Dodatkowy wszczep, jaki możemy kupić, to drugie serce. Daje nam drugie życie po zjechaniu H P do zera. Dodatkowo, jak zabijemy przeciwnika w ciągu pięciu sekund po użyciu drugiego serca, to wpadnie nam pucharek. W trakcie gry kompletujemy rzeczy należące niegdyś do Johnny'ego Silverhanda. Należy tu zwrócić szczególną uwagę na spodnie, które możemy pominąć podczas wykonywania ostatniego kontraktu w dzielnicy Heywood. Większość rzeczy dostaniemy w trakcie misji fabularnych. Ostatnie, co mi zostało do skompletowania całego zestawu, to buty. Na całej mapie mamy porozmieszczane mnóstwo punktów szybkiej podróży. W drodze po platynowe trofeum musimy odkryć je wszystkie. Nasza postać posiada zestaw kilku umiejętności, w których możemy osiągnąć sześćdziesiąty poziom. Musimy wbić maksymalny poziom w jednej z nich. Ostatnią rzeczą, jaką zrobiłem, to zakup samochodów w celu zdobycia pucharka Automania. I tym samym odblokowałem platynowe trofeum w Cyberpunku. Dzięki za oglądanie, do następnego, cześć!